Witam Państwa bardzo serdecznie. Witam trenera Rafała Ulatowskiego, trenera zespołu Cracovia, trenera Jacka Zielińskiego. Poproszę o komentarz dzisiejszego spotkania trenera gości.
Myślę, że o, meczu, o wyniku meczu zadecydowała, e, zadecydowały zmiany, jakie dokonałem w przerwie. Od dwudziestej minuty pierwszej połowy wydawało mi się, że osiągnęliśmy przewagę w polu, że stwarzaliśmy, utrzymywaliśmy się dłużej przy piłce. Ciemni za ciosem. Czułem, że to może być ten moment. Czułem, że Lech zgubił oddech od tej dwudziestej minuty i dlatego też podjąłem ryzykowną, jak się później okazało, decyzję o tym, żeby zagrać maksymalnie ofensywnie, tak jak można. Niestety zwróciło się to przeciwko nam, zwróciło się to szczególnie przeciwko mnie, bo wiadomo, że jeżeli przegrywamy w takim stosunku, to za wszystko winę ponosi trener. Nie boję się tej odpowiedzialności i uważam, że w przebiegu meczu te zmiany były dokonane za wcześnie. Także też nauczka na przyszłość. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę położyć mikrofon. Ewentualnie przełożyć jakieś mikrofony. No to poproszę o komentarz. Możemy położyć ten mikrofon, bo troszeczkę pewnie przeszkadza. Dziękuję. Proszę o komentarz trenera Jacka Zielińskiego.
Nie na co dzień się wygrywa pięć zero, także na pewno nas to cieszy. E, wreszcie zaczęliśmy stwarzać sytuację, trafiać do bramki. Zgodzę się tutaj z Rafałem, że Cracovia grając, robiąc te dwie zmiany, grając tak bardzo ofensywnie w drugiej połowie, podjęła duże ryzyko. My to wykorzystaliśmy akurat i, i, i chwała chłopakom za to, że nie zadowolili się prowadzeniem dwa trzy zero, tylko grali do końca i, i rzeczywiście w końcówce no, wyglądało to dość dobrze. Cieszy to zwycięstwo, cieszy wreszcie, że, że odkorkowaliśmy się, zaczęliśmy strzelać bramki w kontekście tego czwartkowego rewanżu z Dnieprem. Jest to jakiś dla nas naprawdę duży powiew optymizmu. No ale póki co to teraz już zaczynamy myśleć o akcji Dnipro, Cracovia to już historia, ten mecz jest za nami. Przed nami jeszcze większe wyzwanie w czwartek.
Dziękuję. Zapraszam Państwa do zadawania pytań. Bardzo proszę.
To pytanie do trenera Zielińskiego. Panie trenerze, mówił pan, że Lech potrzebuje takiego jednego meczu przełamania, żeby sobie przypomnieć, tak jak grał na wiosnę. Czy pan uważa, że, że ten zespół rzeczywiście sobie przypomniał, jak grał, czy, czy dalej czuje pan pewną niepewność?
Nie wiem, jakiej niepewności pan mówi, ale, ale były już dzisiaj duże fragmenty gry, takie jakbyśmy chcieli widzieć. Oczywiście były też błędy, no bo, bo dalej do tego takiego schematu, który byśmy chcieli grać, jeszcze nam trochę brakuje, ale ten mecz w porównaniu z tymi innymi wygląda już naprawdę, wygląda już naprawdę bardzo poprawnie. Przede wszystkim graliśmy skutecznie, to jest ważne. Zagraliśmy znowu na zero z tyłu, to jest też klucz do sukcesu w naszym wykonaniu. Myślę, że pomału, pomału zaczynamy dochodzić do równowagi.
Panie trenerze, czy zdjęcie Enriqueza było podyktowane tą żółtą kartką, którą miał, czy jeszcze były inne powody?
Nie no, zdjęcie Nikieza było podyktowane przede wszystkim tym, że w czwartek gramy no, bardzo ważny mecz, a na chwilę obecną czterech zdrowych obrońców, także to było podyktowane tym. Narzekał tam gdzieś na, na lekkie zbicie nogi, nie było co ryzykować. Zresztą podobnie ze zmianą Stywicza i, i Kiełba. To wszystko było podyktowane już y, tym, żeby ci zawodnicy odpoczęli, bo pole manewru przed meczem czwartkowym mamy bardzo małe.
Grzegorz Bernasik, Radio Kraków, do pana trenera Rafała Ulatowskiego. Panie trenerze, po meczu w Warszawie mówił pan, że zespół mógłby od razu wyjść i grać jeszcze raz ten mecz albo z kimkolwiek. I teraz jest inne zadanie, podnieść drużynę po takim pięć zero, bo jakkolwiek wiemy, jak to wyglądało do, do końca pierwszej połówki, to wynik idzie w świat i w głowach zostaje.
Oczywiście, ja, oczywiście, że tak. Ja nie, nie boję się powiedzieć, że decyzje, jakie podjąłem w przerwie, były niekorzystne dla, dla, dla tego meczu. Nie boję się odpowiedzialności, wiem o konsekwencjach, ale podjąłem decyzję taką, czując, czując i wierząc w to, że od tej dwudziestej minuty naprawdę graliśmy dobry futbol.
To rozumiem. Bardziej mi chodzi o to, co teraz z drużyną i czy, czy to oni...
Trenujemy jutro. Trenujemy jutro o dziewiętnastej. Trenujemy we wtorek, w środę, czwartek, jedziemy na Koronę. Na pewno nie przegramy tam pięć zero, na pewno. Bo ustawienie, jak panowie czytacie grę i widzicie, co się dzieje, no to widzieliście, że zagraliśmy na jednego defensywnego pomocnika w drugiej połowie. Miał dwóch ofensywnych przed sobą, Arek Radomski miał Kliszka i miał Michała Golińskiego. Okazało się, że na dzień dzisiejszy to nie jest dla nas optymalne ustawienie. Także z każdej porażki trzeba wyciągać wnioski, trzeba wyciągnąć konsekwencje. Będziemy grać zupełnie inaczej. Widzieliście, że Lech przyjął taką taktykę, jaką my powinniśmy byli przyjąć. Że to Lech czekał na nas, co my zrobimy, Lech nas kontrolował w drugiej połowie. A my dążyliśmy bardzo mocno do wyrównania. Nieźle zaczęliśmy też drugą połowę, bo tam była jakaś sytuacja, jedna pamiętam. I to się zemściło na nas. Dostaliśmy znów ze dwie czy ze trzy bramki po dośrodkowaniu z bocznego sektoru boiska, gdzie agresywny napastnik wyprzedza naszego bocznego obrońcę. To są wszystko rzeczy, które no, musimy pracować dalej, dalej, dalej. Trzeci mecz, trzeci raz obrona gra znów w innym zestawieniu. Przestawiłem dzisiaj Janusa na lewą stronę, Sasina na prawą. Pamiętałem o tym, jak ile problemów miał Paweł Sasin grając na lewej obronie. Pamiętam z zeszłego roku, że Sławek Peszko miał bardzo trudne zadanie z Krzyśkiem Janusem, kiedy pracowaliśmy w Bełchatowie. Liczyłem na to samo. Okazało się, że w drugiej połowie od tego, od tego dwa zero, no to na boisku niepociemnie rządził Lech i, i na pewno jest to jakaś tam duży powiew optymizmu przed występem w europejskich pucharach tego polskiego zespołu. Ja mogę tylko się z tego powodu wstydzić, smucić i, i wierzyć, że pracą dojdziemy do tego wszystkiego, co, co było. dziesięć bramek w trzech meczach straciliśmy. Kolosalna, kolosalna różnica. Nie tylko obrońcy, nie tylko bramkarz, ale przestaliśmy wszyscy bronić.
Mogę? Do trenera Zielińskiego. Panie trenerze, mówił pan, że myśli pan już o czwartku. W czwartek kto zastąpi Lubiasa? Wichniarek czy Cimbamba? Bo ani jeden, ani drugi nie jest teraz skuteczny.
Ani jeden, ani drugi nie jest skuteczny, natomiast no, Wichniarek na razie boryka się z urazem, także no czwartek jest jeszcze trochę czasu. Zobaczymy, kto go zastąpi. Yy... Mam dwa wyjścia, Wichniarek czy Bamba, także na pewno będzie grał ktoś z tej dwójki. Innego pola manewru nie mamy.
Czy jeszcze jakieś pytania dotyczące dzisiejszego spotkania?
E, tak, ja mam pytanie takie około, około boiskowe, dlatego kieruję chyba do Pani. E, czy te koszulki, e, które dzisiaj zobaczyliśmy, to jest e, nowy, nowy na ten sezon trykot, który już będzie towarzyszył na, na meczach u siebie?
Tak, to są koszulki, w których Lech będzie występował tutaj w Lubelskiej.
Mm.
Nie widzę pytań, w związku z tym bardzo dziękuję za uwagę. Do widzenia.
Dziękuję.